Katharine Hepburn własnymi słowami. Kiedy byłam nastolatką, staliśmy z ojcem w kolejce, żeby kupić bilety do cyrku. Wreszcie między nami a kasą biletową została tylko jedna rodzina. Zrobiła ona na mnie duże wrażenie. Była to para z ośmiorgiem dzieci, wszystkie prawdopodobnie w wieku poniżej 12 lat. Po sposobie ich ubioru można było stwierdzić, że nie mają dużo pieniędzy. Jednak ich ubrania były schludne i czyste. Dzieciaki grzecznie stały, trzymając się dwójkami za ręce. Podekscytowane bełkotały o klaunach, zwierzętach i wszystkich przedstawieniach, które mieli zobaczyć tej nocy. Po ich podnieceniu można było wyczuć, że nigdy wcześniej nie były w cyrku. To byłby punkt kulminacyjny ich życia. Ojciec i matka stali na czele statka, dumni jak tylko mogli. Matka trzymała męża za rękę, patrząc na niego, jakby chciała powiedzieć: jesteś moim rycerzem w lśniącej zbroi. Uśmiechał się i cieszył, gdy jego rodzina była szczęśliwa. Kobieta sprzedająca bilety zapytała mężczyznę, ile chce ich kupić. Z dumą odpowiedział: chciałbym kupić bilety dla 8 dzieci i 2 bilety dla dorosłych, abym mógł zabrać rodzinę do cyrku. Kasjerka podała cenę. Żona puściła jego rękę i schyliła głowę. Usta mężczyzny zaczęły drżeć. Potem się nieco przychylił i zapytał: ile pani powiedziała? Kobieta ponownie podała cenę. Ojciec gromadki nie miał dość pieniędzy. Jak miał się odwrócić i powiedzieć swoim ośmiorgu dzieciom, że dziś nie zabierze ich do cyrku? Widząc, co się dzieje, mój tata sięgnął do kieszeni, wyciągnął 20-dolarowy banknot i rzucił go na ziemię. Nie byliśmy bogaci w żadnym znaczeniu tego słowa. Następnie schylił się, podniósł te 20 dolarów, poklepał mężczyznę po ramieniu i powiedział: przepraszam, to wypadło panu z kieszeni. Mężczyzna zrozumiał, co się dzieje. Nie błagał o jałmużnę, ale z pewnością docenił pomoc w rozpaczliwej, bolesnej i kłopotliwej sytuacji. Spojrzał prosto w oczy mojego taty, wziął jego dłoń w obie ręce, ścisnął mocno 20-dolarowy banknot. Łza spłynęła mu po policzku i drżącym głosem odpowiedział: dziękuję, dziękuję, panie. To naprawdę wiele znaczy dla mnie i mojej rodziny.
Tata i ja poszliśmy z powrotem do samochodu i wróciliśmy do domu, gdyż były to pieniądze, za które mieliśmy kupić własne bilety. I chociaż nie mogliśmy zobaczyć cyrku tej nocy, oboje poczuliśmy w sobie radość, która była o wiele większa niż widok, jaki kiedykolwiek mógłby on zapewnić. Tego dnia nauczyłam się, jaką wartością jest dawanie. Jest ono znacznie cenniejsze niż branie. Jeśli chcesz być wielki, większy niż życie, naucz się dawać. Miłość nie ma nic wspólnego z tym, czego oczekujesz, tylko z tym, co dajesz, czyli ze wszystkim. Nigdy nie można przecenić wagi dawania i błogosławienia innych, ponieważ one zawsze dają radość. Naucz się uszczęśliwiać innych aktami dawania.